Anyways. Możesz Thorek na sam koniec jeszcze coś miłego powiedzieć, mądrego. Może mądrego na koniec, Thorek, tak? O, żeby, żeby było inaczej niż zwykle.
Yy... A, <laughs> no tak.
Mhm. No.
Słuchajcie, jeżeli już tu jesteście, to pamiętajcie o jednym, ale bardzo ważnym.
Mhm, mhm. Jednym. Bardzo ważnym.
Gdy zmieniamy nasze myślenie, zmieniamy naszą rzeczywistość.
Myślałem, że dasz jingle z kodem, no co ty.
Pokochajcie siebie samego, a uzdrowicie swoje życie.
On jest jakiś pijany.
Nie czekajcie, aż pojawi się coś dużego. Zacznijcie w tym miejscu, w którym się znajdujecie, z tym, co macie, a zawsze dojdziecie do czegoś wspaniałego. I wszyscy powtarzajcie, takie jest życie! A nikt nie będzie pamiętał, że życie jest takie, jakie sami sobie je zbudujemy. Nie starajcie się zostać człowiekiem sukcesu, lecz człowiekiem wartościowym! Cele są jak magnes, przyciągają rzeczy potrzebne do ich zrealizowania. Nie bójcie się wielkiego kroku. Nie pokonacie przepaści dwoma małymi. Jeden duży. Czerpcie z innych, ale nie kopiujcie ich. Bądźcie sobą.
Okej. Ty jesteś serio jakiś pijany. Tak czy inaczej, czat. <laughs>
W sklepie Fortnite.
Dziękuję ci bardzo, Thorku, za tą asystę! Jakże kluczową. Jakże kluczową. Jezus Maria. <laughs> A tymczasem ja czaty wpisuję live piątek, dziewiętnasta zero zero.
Dzięki, dzięki, Ewron.
Eee, jest film.
osiemnasta jutro?
Tak, dziewiętnasta zero zero.
A czemu nowa, nowa godzina jakaś?
No powiedziałem dziewiętnasta zero zero.
A, czyli teraz o dziewiętnastej będziesz robił live'y.
Czy ty jesteś przetrzymany jakiś?
K W Podcast.
Czy ty jesteś przetrzymany, powiedz mi? Live'y są zawsze od...
A może jestem?
A może jestem? Co jeśli on jest?
A może nie jestem?
Jutro widzimy się o dziewiętnastej
Jutro. Widzimy się o dziewiętnastej.
zero zero.
zero zero.
I co jeszcze, Thorek, powiesz? Bo puściłem adsy na koniec.
I jeszcze co, Thorek, powiesz? Bo opuściłem adsy na koniec.
Co jeszcze, Thorek, powiesz? Jestem debilem, lol, lol.
Co jeszcze powiesz, Thorek? Ja jestem debilem, no, no.
No, widzisz takiego właśnie człowieka.
No i widzisz właśnie, no jaki jesteś człowiek.
Powiedz mi, Thorek, masz sześć lat, że mnie małpujesz?
Powiedz mi, Thorek, masz sześć lat, że mnie małpujesz?
No widzicie.
No widzicie, czat.
No debil. Debil.
No debil.
Debil, debil.
Debil. Debil, debil.
Ale przynajmniej słodki debil.
Ale przynajmniej słodki debil.
Dobra.
Dobra.
Au, au, au!
Au, au, au.
O, widzisz, to jest thorek, nawet zaszczeka.
O, no jest, widzisz, to jest thorek. Nawet zaszczeka.
I będzie teraz małpował. Widzicie, ja teraz robię dwudziestoczterogodzinnego streama i on nie odpuści, nie odpuści.
No, będzie mnie teraz łapało, widzicie? Ja robię teraz dwudziestoczterogodzinnego streama i on nie odpuści. Nie odpuści.
Stół z połamanymi nogami.
Stół z powyłamywanymi nogami.
Jola lojalna, Jola nielojalna.
Jola lojalna, Jola nielojalna.
Król Karol kupił królowej Karolinie.
Król Karol!
<laughs> Spokojnie, ja go złamię.
Spokojnie, <laughs> złamię.
No dobra. Dobra, czaty, dzięki wam wszystkim za to, że byliście dzisiaj. A ty, thorek, fajnie, że fajny koncert zagrałeś, bo wierzę, że fajny był. I fajny <laughs> pewnie strój był.
Fajny był. Zarąbisty. Wyślę ci foty na priv.
Także idę. Dobra, <laughs> wyślij foty na priv. Uuu, no wiesz, thorek, nie musisz mówić, zawsze sobie wysyłam.
Ale tylko na snapa, taka co wybucha foteczka, już nie będziesz mógł jej otworzyć.
Tylko na snafa, o jak wybucha! Mam drugi telefon, zrobię zdjęcie telefonu.
O, o ty, dobra, to nie wysyłam.
Aaaa! No dobra, czat, kończę. Dzięki wszystkim. Kod ewron w sklepie Fortnite. Trzymajcie się, dobrej nocy. Jutro się widzimy o dziewiętnastej. Elo!
Pa, pa!